Głos prawdy. Z radością wyznaję, że Bóg sprawił i zjawił się jeszcze nie jeden dobry anioł i zawrócił mnie z zakazanej, ciemnej drogi bez świateł. Wtedy poddałam się całkiem woli Boga, jakkolwiek Go postrzegałam. Kiedy jeszcze nie rozumiałam, jak ważny stał się w moim życiu. Zrozumiałam, że jest, że istnieje. Był już moim całym światem, światłem i drogą, nadzieją i nowym życiem. Dał mi wszystko, nowe możliwości. Jest to wiersz z tomiku Kiedy wszystkie światła zgasły.